Złap robala, zasady przykładowa rozgrywka, gra od wydawnictwa Alexander, bardzo dziękujemy. Jest to gra dla 2 do 4 osób od 4 roku życia. Z takich fajnych rzeczy, wyróżników tutaj to jedno, że ilustracje trochę nam to Angry Birdsa przypomina, a to już na pewno, a to powiedzmy, że też małe Angry Birdsy. No i te nasze robale. Robale są naprawdę fajne i to jest taki wyróżnik, że naprawdę super to jest. Sama gra, kościanka ze zdobywaniem robali. Naszym celem jest zebranie właśnie takich robali i ustawienie ich w gnieździe, czyli musimy nakarmić te nasze pociechy małe, pisklaki. Kiedy zbierzemy 3 takie robaki, to wygrywamy grę. A jak się do tego zabieramy? Rzucamy kostkami i mamy rzucić tak, żeby kostki były w obrębie tej tarczy tutaj i w tej tarczy, tak? Kiedy tutaj są, no to możemy sobie daną kostkę zmodyfikować. Czyli możemy sobie ją wziąć i wybrać ściankę, jaką tam ściankę chcemy, tak? Ale żaden fragment nie może wystawać. Czyli jak tu na przykład ta nam wystaje już na białe, no to jej nie możemy zmodyfikować, tak? Natomiast mamy takie coś, że możemy, to jest pierwszy mój rzut, a mogę jeszcze mieć dwie poprawki, tak? Czyli mogę jeszcze dwa razy rzucić, ale nie tak, że na przykład, nie wiem, pasują mi, ta mi pasuje, tej nie mogę rzucić, tej normalnie bym, ta mi pasuje, to na przykład mogę sobie zmodyfikować, więc rzuciłbym sobie tylko tą jedną, tak? Której nie mogę zmodyfikować, bo ona wystaje na białe. Nie, jak poprawka to jest, że biorę wszystkie kości i rzucam wszystkimi. O, a tu był w ogóle rzut taki niedopasowany, bo te dwa w ogóle wyszły, tak, poza tarczę. No i znowu, ta jest na tarczy, więc to mógłbym sobie zmienić, a te no musiałbym zostawić, tak? Mam jeszcze jedną poprawkę, ale siłą rzeczy wtedy znowu biorę wszystkie i znowu rzucam tak, żeby mi się one znalazły. Najlepiej tu, żebym mógł je sobie poprawić, czyli zmienić na dowolną ściankę, ale jak tak się nie uda, no to trudno. Jeszcze mogłoby się zrobić tak, niebieska i tu widzimy środek robala. Tutaj jest niebieska, jest robala końcówka, bo tak mamy końcówki, a to mogę zmienić na tarczy, no to też dam niebieską. Więc siłą rzeczy mam trzy niebieskie rzeczy, biorę od razu robala, tak? I powiedzmy, że to był mój gracz, to tu go daję. Jeszcze może być taka sprawa, że tu widzimy różne zestawienia naszych robali trójkolorowych.
O, tu je widzimy. Są jak różne, wszystkie, chyba wszystkie zestawienia, jak można ułożyć z tych trzech kolorków tutaj robala. A więc siłą rzeczy mogę mieć na kostce, że tu by się wylosowały w ogóle jakieś tam o, trzy różne damy, tak? No to biorę niebieska głowa, nie, czerwona głowa, niebieski środek i końcówka ta z podstawki żółta. To jest ten robal, tak? Więc biorę tego robala, mogę go do siebie dać. Kiedy uzbieram łącznie takich robaków 3, no to ja mogę sobie takie robaki wymienić na jednego w brakującym kolorze, tak? Czyli na przykład wymienię sobie na takiego. Więc to jest też takie ułatwienie, że trzy robale takie jokerowe, że różne zestawienia kolorystyczne oddaję do banku i wymieniam na jednego, czy to taki, czy no jednego w całym kolorze. Ale nie mogę mieć takiej sytuacji, żeby na przykład mieć dwa już takie, tak? Dążę do tego. Jeśli mam robaki jokery, no to siłą rzeczy mogę sobie tu ustawić koło gniazda, oddać 3 i dostawić do gniazdka na to, co mi brakuje, czyli na przykład niebieskiego, tak? I to mamy tu fajnie pokazane na planszy, tak? 3 takie, to jest jokerek. A tu mamy przykład, tak? Głowa, tułów, ten, to jest ten robal. Właśnie sobie takiego zebrał, a potem 3 wymienił na czerwonego, mu brakowało. Jeszcze w co się możemy tutaj bawić? Możemy się bawić w takie coś, że kiedyś rozegramy, że możemy sobie wybrane ze stosu, wybrać ze stosu kolorowego robala i dołożyć go do swojego gniazda, tak? Lub możemy po wylosowaniu takiego robala w trzech kolorach zabrać robala z gniazda przeciwnika i odłożyć go na stos robali, czyli po prostu zamiast my dobieramy, to możemy przeciwnikowi odebrać, ale nie do siebie, tylko odebrać do banku gry, tak? To jest dodatkowa zasada, taki modyfikator trudności, tak? Kiedy po wylosowaniu trzech różnych kolorów na kostkach, tak normalnie byśmy wzięli właśnie robala, takiego jokerowego, to zamiast go brać do siebie, pamiętamy, że 3 to jest wymianka, no to możemy zamiast tego wziąć komuś i odłożyć. Nie do siebie, ale do banku gry. Żeby wprowadzić negatywną interakcję, tak? Bo to jest taka dodatkowa zasada. A tu jeszcze mamy gdzieś, gdzie to było pokazane tak fajnie. O tu, tak? Że Jest w tym miejscu, no to zmienia. Tu ma kostkę już na białym, a tu ma w ogóle na trawniku, tak? Więc o, widzimy, wszystkie są poza tą tarczą, żółte, czerwone, niebieskie. No i wszystkie je tutaj ma i niestety nic z nimi nie zrobi. Ale jakby miał już takie, to w ogóle ma super, bo od razu bierze robala, tak? Jeśli nie miał czerwonego. No, tak się bawimy. Pamiętamy tylko z tym, że to nie jest tak w niektórych grach kościanych, że rzucam jedno, coś tam odkładam i rzucam tak. Nie, tu jest tak, że mam pierwszy rzut, staram się, żeby one zostały na tym. O, jaki fajny rzut na żółtego. Potem mam drugi rzut, wszystkimi poprawiam. I też był fajny, bo w obrębie tarczy. No i trzeci rzut, tak, że są dwie poprawki. I żeby zmienić na dowolną ściankę, no to musi być cała na tarczy, no te wystają, więc w sumie byłaby ta do poprawki. Znaczy do poprawki, do wybrania ścianki. Bo poprawka to jest rzut wszystkimi kostkami, trzema tu w tym wypadku raz jeszcze. Tak to wygląda, że generalnie kościanka, ale nie taka z dobieraniem kości, tylko z poprawkami, z rzuceniem wszystkimi kośćmi, ale znowu z taką zasadą, że staramy się, żeby... O, jaki niefajny. Staramy się rzut. Staramy się, żeby te kostki zostały nam na tej tarczy, tak? Że taka bardziej z celowaniem w tarczę, plus też z dodatkową interakcją z negatywną, z tą zasadą, że jak są trzy różne na kostkach, tak? No to wtedy zamiast wziąć do siebie, no to mogę przeciwnikowi zabrać i do banku gry. Tak? I to jest fajne, bo w sumie utrudniamy sobie. Jedno, że gra się wtedy dłużej, a drugie to jest negatywna interakcja, tak, że szkodzimy sobie, a nie tylko staramy się sobie pomóc, ale szkodzimy w sobie wzajemnie, o, tak? Bo to nie sobie, ale przeciwnikowi, o. Dobra, tak to wygląda. Generalnie wygląd jest super. Dla młodszych dzieci mechanika też jest całkiem w porządku. Nauczymy się takich celowania z rzuceniem w kości, tak? Że trochę to jest zręcznościowe, ale też trochę z kombinowaniem, a patrzymy do banku, jakie tam są, która jest tutaj leży, którą obrócić, którą wziąć, a może przeciwnikowi zabrać tego robala, żeby jemu utrudnić życie. No taka gra dla małych dzieci od 4. roku życia. Złap robala. Dzięki.